Cześć, z tej strony Toaleta, dziś pokażę wam, jak zrobić Game Passy i koszulki w Robloxie. Podążajcie za mną, wejdźcie w trzy kropki i kliknijcie tworzenie lub kreator, potem musicie się zalogować do Roblox Studio. Każdy ma z was grę o nazwie wasza nazwa na Robloxie i płacę tak dalej, klikamy w nią, a następnie wyszukujemy przycisku Passes. O tak jak ja, gdy już znajdziemy zakładkę Passes, to klikamy w nią, a następnie kliknijcie Create a Pass lub stwórz pas. Ja już mam pasy, ale zrobię nowego, i gdy klikniemy, wpiszcie na przykład Donate 50, to zależy, za ile wystawiacie go, lub po prostu wpiszcie, co chcecie, i można dać zdjęcie jak ja. Możecie też dać jakiś opis, na przykład zbieram na skina czy coś, a następnie kliknijcie Create a Pass i potem pokazują się wasze wszystkie passy, musicie kliknąć w passa, którego stworzyliście, a następnie ustawić jego cenę.